Cześć siemaneczko, ja jestem Mateusz. W tej serii pójdziemy sobie do szkoły, dokładnie do Bullworth Academy jako Jimmy Hopkins. Czyli co to oznacza? Oznacza to to, że zaczynamy sobie kolejną serię. Znowu gra od Rockstara. Uwielbiam po prostu od niej gry. Mimo że jest to dosyć stara gra ee, i wygląda to jak G T A, tylko za czasów po prostu szkoły, więc no nie zabijemy tutaj nikogo, e, nie postrzelamy sobie z prawdziwej broni, nie ukradniemy samochodu, ale już rower tak. Czyli Bully Scholarship Edition w wersji polskiej. Mm, z polskimi oczywiście napisami. Eee, I co jest mega zajebiste, bo ta wersja przetłumaczona, wersja spolszczona ma po prostu mm, takie smaczki dialogowe. Eee, uruchamiamy sobie grę ponownie, bo musiałem sprawdzić, czy wszystko działa. Oczywiście nie da się z poziomu takiego zwykłego menu przed rozpoczęciem gry odpalić jej od nowa. Eee, więc zaczynamy w tym momencie nową grę. Cześć, takie małe wtrącenie na szybko. Tak jak widzicie, intro jest w języku angielskim. Niestety z niewiadomych mi powodów u mnie się ono nie nagrało. E, cały ekran był czarny, łącznie z moją twarzą. Dźwięku w ogóle nie było słychać.
Jimmy, please say something.
Także musicie zadowolić się tym, niestety w języku angielskim, niestety bez napisów.
James?
What?
Dałem z siebie całe czterdzieści procent, no i musi wam to niestety wystarczyć.
Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
Uh,
That's enough! I've had it with you, you little brat!
you've upset your mother. I've got half a mind to beat you.
Half a mind is right. Suddenly he realizes.
I can't believe you, you little monster. We'll deal with you when we get back from our honeymoon. Next year.
Here we are, boy, Bullworth Academy. Have fun, Jimmy. I'll think of you from our cruise ship.
Whatever.
Witaj w Bullworth, czyli w sumie jakby pierwsza misja po cutscence wprowadzającej. Eee, Jimmy pożegnał się, w cudzysłowie pożegnał się.
Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you? Oh, I can't believe this.
Eee, no ja też nie wierzę. <clears throat>
You must be the Hopkins boy.
Huh? Where'd you come from?
We've been expecting you. Welcome to Bullworth Academy. Ah, I'm sure you'll be very happy here.
Ciekawe, czy każdego tak witają.
Very happy indeed. Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study.
Okay.
His study is over there, boy, in the main building. Don't keep Doctor Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man. Brilliant.
No to chyba wiemy, kogo już tutaj e, pani, nie wiem, profesor, czy, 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 czy jakoś tak, kogo ona musi zadowolić, tak. E, no, ogółem to tak, grafika nie wygląda najlepiej. Nie jest źle, zestarzało się to średnio. E, dużym minusem dla mnie jest to, że obrót kamery do góry no, jest praktycznie niemożliwy, bo jak stoję jest fajnie, jak się ruszam, to kamera wraca już do swojej, e, do swojej domyślnej pozycji. Fajne jest to, że naprawdę możemy sobie tutaj pobić uczniów. No i to jest, yy, tak jak mówiłem, chyba, chyba mówiłem o tym na początku, że no nie możemy tutaj nikogo zabić, tak? I ma to nawet duży sens, bo jesteśmy dzieckiem yy, i jesteśmy w szkole. Także wygląda to całkiem okej, jak dla mnie. No, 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 no. No i dobra. Jest to w ogóle coś pięknego, że taki sobie zwykły Jimmy powalił trzech... Yy, no, trzech gości i to znacznie większych od niego. No ale dobra, generalnie idzie profesor, który ma który ma w dupie to, że leżą, leży trzech, yy, yy, trzech gości, tylko teraz... A nie, on teraz coś tutaj ma do mnie pretensje, bo widzieliśmy na radarze... Czemu nie mogę iść? No. Yy, na radarze, że coś było nie tak, tylko brakuje mi słowa. Ja ich nie zabijam, tylko ja ich powalam, ale to jest tak, że oni są... Nie, nie ogłuszeni. Kurde, mniejsza, brakuje mi słowa. Gdzie ty, kurwa, kujona to atakujesz? Ty no. Za silniejszych od siebie się weź, gościu, co? No. Zajebiście. Te typiary chyba mi kibicowały, ale nie jestem pewny. Dobra, może pójdźmy sobie na misję. Mamy tutaj gdzieś, mamy mapę. Mapa odblokowuje się nam oczywiście z, z czasem fabuły i tyczy się to też chyba pór roku, o ile się nie mylę, bo spędzimy tutaj e, chyba cały rok. Tak mi się wydaje, że to jest chyba cały rok.
No chyba tak. Mm, no okej, tu oczywiście jakiś tam tutorial, co to nas interesuje, gdzie coś się znajduje. Mniej więcej jest to logiczne, tak, strzałka do góry, e, mamy coś na górze, na dół, na dole, krzyżyk, mamy to tutaj. Mamy gabinet dyrektora.
Hello there, ma'am.
No dzień dobry. A i ogółem to przepraszam, ale mam trochę alergię i mogę brzmieć e, e, nieciekawie.
Ah, yes. So you must be Hopkins.
No, nie inaczej.
Uh, uh-huh.
What? Uh-huh, what?
Aha.
I meant yes, sir.
Mm.
Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff.
Co oni całą kartotekę mają tego gościa, nie?
Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Ja pierdzielę. Ciekawe, czy to
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you.
serio się tak gdzieś zapisuje, nie?
Never in all my life.
Pewnie nie.
Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you?
I don't know.
Ja też nie wiem.
Because it's my calling. It's what I do.
No.
You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy. I've got a good feeling about you, boy, a feeling you and I are going to be great friends.
Oj, nie wydaje mi się.
You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself.
Nie ma opcji.
Miss Danvers, are you back yet?
Yes, Headmaster. And I got your tea.
No tak.
You are good to me, Miss Danvers.
No more than you deserve, Headmaster.
No, między nimi coś jest.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
Certainly, Headmaster. Come along, boy. I haven't got all day.
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
Spoko. Jedzenie bigosu akurat jest całkiem sympatyczne. Ja bym to zrobił z chęcią, nie?
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Mhm.
Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them.
No to widzę, że szkoła jest bardzo skuteczna.
Where's your uniform, young Hopkins?
Rozdział pierwszy.
Run along now, child.
A ty mi nie miałeś przypadkiem, kurwa, pokazać szkoły? Dobra, mniejsza. Mamy taką znajdźkę pierwszą. Jest to gumka recepturka.
I'll hang on to that.
Jestem ciekawy, czy one coś dają, bo w sumie to nie pamiętam. Mm, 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 coś miałem powiedzieć jeszcze. Miałem powiedzieć to, że już chciałem bardzo dawno nagrać, zrobić serię z Bilego. Czemu? <coughs> Nie wiem, czemu się ze mnie śmieli, ale mniejsza. Miałem dawno temu już to nagrać, aczkolwiek yy, No weszło G T A San Andreas, tak dzisiaj sobie przeglądałem swój kanał i zobaczyłem, że od dziesięciu miesięcy, czy nawet dłużej, tam coś pod tabem miałem, aha, zadanie mam tutaj. Stan ukończenia gry, niecały procent i to tak bardzo, bardzo niecały. O, mamy właśnie, to o tym chciałem powiedzieć, ale to za chwilę o tym powiem, bo najpierw chciałem dokończyć temat, że od dłuższego czasu chciałem nagrać Billy'ego i od y, dziesięciu miesięcy praktycznie cisnę tylko San Andreas, więc dzisiaj sobie powiedziałem nie, koniec. E, dodajemy jakąś serię, dodajemy Billy'ego i może coś jeszcze, e, aczkolwiek to poczekam na jakieś wasze sugestie, co chcielibyście tutaj zobaczyć na kanale.
Guess what time it is? Yep, time for a beatdown.
Pora na wpierdol.
Beat him down.
No nie wydaje mi się, żebyście mnie połamali, panowie, wiesz? Aha, bo mnie teraz uczy tutaj, tak? A, okej. Spoko. Spoko. Okej. No, nie wydaje mi się, żebyśmy korzystali z takich... Z tych, nie wiem, nie serii, tylko jakiś chwyt czy coś, po prostu napierdzielanka i tyle. A, teraz możemy jeszcze go upokorzyć, czyli takie fatality jakby, nie? W tym momencie chyba zrobiłem pokrzywkę, a przynajmniej coś, co wygląda jak pokrzywka. O, gościu się jeszcze wyjebał. No.
You're dead, new kid! Dead!
No, <clears throat> z nim to mogło być ciężko.
Hey, you! Break it up! That's enough of that! Break it up! Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately!
Dobra, no przecież zmierzałem, to ich wina, oni mnie zatrzymali, no.
Aw, oh, come on.
No właśnie, nie moja wina. Oho, jest i ten gościu.
Hey, you're the new kid.
Nie pamiętam, jak on ma na imię.
Yeah, what's it to you?
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Hey, relax, friend. You're all pent up. Go easy or they put you on medication. They did to me. Boy, nearly sent me insane.
That's fascinating.
Hm.
Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
Get off, man!
Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
To już wiemy.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends. So it's up to you. You gonna play nice or what?
Yeah, sure.
Good. So how about I show you around?
Okej, czyli widzę, że ciężko będzie pograć.
We don't have a bar in the dorm, just a soda machine.
Mm. Pudło z napojami, czyli automat po prostu. Okej, możemy sobie kupić Bimkole. E, czterdzieści dziewięć dolców, to i tak całkiem
You should
Come on,
sporo kasy nam rodzice zostawili.
probably change into your uniform if you don't want to get in trouble.
Jak mam być szczery. Udaj się do swojego pokoju, przebierz się. No to od początku chciałem to zrobić. Do cholery jasnej. I mój pokój jest tutaj i tutaj z postępem fabuły będą się pojawiać nowe rzeczy w tym pokoju. To nie jest, że to jest spoiler, w ogóle ciężko nazwać już tak starą grą. Ciężko mówić o spoilerach w tak starej grze. Okej, ubiór początkowy. Mamy do wyboru mundurek szkolny i piżamę. I to tyle, bo nic więcej nie mamy. No zresztą zostawiamy sobie mundurek szkolny. Mm, potwierdź, o, git.
Całkiem nie najgorzej ją nawet wygląda.
Hey, how you doing? You must be the new kid.
No.
I'm Pete, Pete Kowalski.
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing.
Pete Kowalski, polski akcent.
I've been here five minutes and already people want me dead.
Kolejny. Znaczy w sumie to chyba pierwszy.
Even my parents didn't hate me this quickly.
<laughs> I chyba nawet ostatni. Ale kolejny w grze, w grach Rockstara.
Well, welcome to Bullworth. It's a dump.
Great, I've been expelled from anywhere halfway decent.
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad. Give up the tough guy act, pal.
Hey man, what's your problem?
Well, A D D primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
Co za gościu.
Oh, I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school.
Hm?
Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy?
Why don't you leave me alone, Gary?
Gary. No właśnie, zapomniałem, jak on się nazywał.
Look at you.
A póki co się kurwa nie przedstawił nawet.
Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty. What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here?
<laughs> Oh, now look what you've done, Pete. Jimmy can't stand you already.
Hm. No nie wiem, kogo tutaj mamy po dziurki w nosie. E, dokonać zapisu gry. No możemy sobie w sumie zapisać, czemu nie, pyk, ciach. Czy tak? Okej. Aha, ci ja usunąłem. Spoko. Enterem się usuwa, a shiftem się zapisuje. Ma to sens, nie? Hmm, chciałem wcześniej powiedzieć o systemie lekcji, który tu jest i szczerze można chodzić, można nie chodzić. Jak według mnie opyla się, e, bo gry generalnie to są gry.
Wonder why no one picked this up.
Zajęcia są jakby takimi minigierkami, są spoko i dają nam później jakieś bonusy.
You want a piece of fatty?
Kurwa, no nie tobie chciałem wyjebać, ty...
It's a fat kid can only take so much!
No patrz. No ej! Ja nie chciałem to... No dobra, kurwa, już nie mam wyjścia. Zbyt twardy to ty nie byłeś, ale tobie chciałem, bo już mnie wkurwiasz po prostu, gościu.
I just love it when someone beats up someone who isn't me.
Kurde, nie zdążyłem tam, no.
Hope you learned your lesson.
Ale mam beam call od niego, zarąbiście. Dobra. Jest system lekcji, tak jak już widzieliśmy, pod tabem mamy lekcje, mamy rano i popołudnie, więc dwa razy w ciągu dnia mamy lekcje, jest spoko. Szacunek u chuliganów go nie mamy, a raczej mamy na niskim poziomie, reszta jest takim, w sumie pankowców nie mamy w ogóle szacunku, a reszta to tak jest znośnie. Co my tu mamy? Mamy biuletyn szkolny, który jest całkiem śmieszny. Do nowych uczniów gabinet dyrektora znajduje się spoko. Możesz tu zawsze znaleźć ważne informacje i to tyle póki co. Nie mamy nic ciekawszego. Spoko. E, czyli co, wychodzimy sobie i mamy jakąś... Oto twoja szkoła, mamy jakąś misję. Okej, myślę, że zrobimy sobie misję pierwszą. Generalnie mam chyba piętnaście minut materiału już, więc Czy, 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 no za dużo nie pograliśmy sobie teraz, ale nadrobimy to. A, to już się misja zaczyna, dobra. Oto twoja szkoła.
Hey, Jimmy, let me show you around this
Have you ever studied prodigy?
Noż, ja pierdolę.
prison.
Co oni mają do mnie za problem? Bo mnie za szlak trafi, nie? Nie można w ogóle normalnie przejść koło nich. Są chyba... Byli chuliganie czy kto? A no tak, czekaj, bo tam Gary na mnie czeka, e! A tu, dobra, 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 nie, bo ten zaraz będzie mi łapał. Wywalcie się ode mnie.
That's Russell's locker.
Dobra.
You know, the big ape who almost put you in the hospital.
Mhm. Russell, dobra. Pewnie nie zapamiętam ich imion.
Vocal cords out!
No nie wiem, czy to jest sens przepraszać. To tak głupio trochę, nie?
Why me?
Zwłaszcza, że jestem Jimmym, nie?
Your money, all of it!
No to tak. Jeszcze kasę mam mu za to płacić. Ile?
I'm no threat to you.
<laughs> Stupid.
No właśnie.
<laughs> Kneel before Russell!
Ile ja mu niby? Dwa dolce. No niby niedużo, ale bez przesady, co?
Next time you give, more doofus!
Dobra, spadaj. No, dosłownie <laughs> pobiegł.
Come on, let's break into it and steal something.
No ma to nawet sens.
That'll teach him.
Możemy się włamać do szafki, otwórz zamek. Tylko jak to...
Don't let the prefects see you break any rules, they'll hurt you.
Aha, myszką, okej. Jest w lewo. W prawo. O. No, jest to troszeczkę nieciekawe, ale no wow, czapkę dostałem, super.
Well done.
Ekstra. Co dalej, Gary? Prefekci są widoczni na radarze. Spoko, domyśliłem się już. Mhm.
You do know you're not supposed to be doing that.
Gościu się zbugował przy, przy drzwiach do kibla, nie? Spoko. Yy, a, możemy się schować w śmieciach. To całkiem spoko opcja.
Don't be stupid.
No to co, już mnie nie szuka. Możemy wyjść ze śmietnika. Ty, gościu, a gościu już odbugował. Spoko, szkoda, że myszką nie mogę ruszyć.
Come on, psycho, this way.
Co tu się dzieje w tej szkole w ogóle, nie? No co tam? Gdzie, gdzie my idziemy? Do stołówki? Nie, po prostu...
Perhaps
Gdzie ty, gościu, popylasz?
Oh, man, there's that weird chick Eunice. Let's have some fun with her.
Eunice? Nie wiem, jak ją nazwać.
Go, see what she wants.
Co tam, mordeczko? No dobra, już.
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Hey, uh.
He took my chocolate! Please get it back!
Ja, no, mi się wydaje, że tobie by się przydało nie jeść nawet tych czekoladek. Okej, czyli mamy pierwszą misję na zasadzie o, odnajdź gościa, który mi zabrał mi czekoladkę. Czy ja mogę tą kolę wziąć? W ogóle czy ja mogę jakoś ekwipunek? Ej, no no, może mamy misję, może się nie da podczas misji, no nie mam pojęcia. Tutaj, aha, w kiblu gościu się schował, tak?
There he is. Show him what you're made of.
Czy ja muszę tu wszystkich pobić?
Oh, so you want to
No, ewidentnie muszę. Aha. Wziąłem, wziąłem ręce jego i... No dobra, mniejsza. Eee, I co? I teraz lecimy do tej typy z powrotem. <coughs> Wybaczcie mi, ale ledwo żyję.
Useless sissy.
Zamknij mordę. Chodź tu, Eunice. Czy, czy jak ty tam masz na imię? Ciekawe, jaki to byłby polski odpowiednik.
Um, wanna make out?
No nie za bardzo. O, Jimmy to... O Jezus Maria. Wy słyszycie chyba te odgłosy, to jest straszne.
Sheesh.
I'll remember this forever.
You actually
No ja na pewno też to zapamiętam na zawsze. Ja pierdzielę, dobra. To było dosyć obrzydliwe, ale widzę, że Jimmy nie jest wybredny, także wszystko mu chyba jedno. Lecimy na... Dobrze, że on też biega, nie jeżeli tak powoli jak ja. A czyli powoli jak w innych grach, bardziej mi chodzi o nie jak ja. Nie wiem, czemu to powiedziałem.
Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal.
No spoko.
Over there we got the nerds.
Kujony.
Of course, they're complete social outcasts.
They look pretty harmless.
No tak.
They're actually sneaky bastards. Their turf is the library.
Mhm.
And those are the preps. They're all money and condescending attitudes.
Yeah, massively inbred and completely brainless.
Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers. <laughs> They think they're tough.
Or at least try to look tough.
Wouldn't advise messing with them. At least not yet. They hang by the auto shop.
Mm.
And last but not least, the jocks. These guys rule the school. Definitely avoid them.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
No, stare są silniejsi od ciebie. I to znaczy.
Come on, let's go.
You're here to learn, not to goof off.
Dobra.
Get to class.
E, czyli chyba jeszcze obskoczymy pierwszą lekcję dzisiaj, tak mi się wydaje. No, chyba tak zrobimy. Ikona wskazuje miejsce, w którym właśnie zajęcia szkolne. Dobrze. Od dziewiątej do jedenastej trzydzieści. A gdzie ja mam ten zegarek w ogóle? Bo... Ha. Ty, ale nie mówcie, że on był tam cały czas, bo ja jakoś nie... Kurwa, nie kojarzę, żeby on był tam cały czas. Mam nadzieję, że go nie było, bo jak był, to przypał, że go nie widziałem. Chyba nie było go. Mam taką nadzieję. Dobra, co my mamy za pierwszą lekcję? Eee, chemia? Chemia. Zawsze byłem dobry z chemii.
What are you doing in here?
Co wy tu robicie? No tak, mamy zajęcia. No i gościu musiał już coś sobie wziąć. Dobra, co my tutaj mamy?
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Eee, pojawi się ikona, spoko. Piosenna akcja. Aha, to idzie tutaj, dobra. W, A, W, S.
Keep up the good work. You're almost done.
U mnie jest utrudnienie, bo ja generalnie gram na strzałkach i czasami muszę sobie ogarnąć, podejrzeć, gdzie jest jaka litera.
Very good. Carry on.
Jak mam być szczery, wiecie? Naprawdę.
Good job. Keep Paying attention.
Nie było to wymagające.
Excellent work today, Mister Hopkins.
Okej. Mamy zaliczoną chemię, spoko.
No problem.
Petardy będą dostępne w twoim czymś, nie doczytałem.
I should teach lessons or something.
No i dobra, mamy tam jakieś zadanie, mamy...
You're stupid!
Czy ja tę gaśnicę mogę wziąć? Mogę, ale w sumie nie wiem po co. Wiecie co? Może byśmy się troszkę włamali jeszcze do jednej szafeczki i spróbowali, jak to dokładnie wygląda. Aha.
Heh, that's kind of comfortable.
No to się włamałem. Kurwa, super. A, wiecie co? Wydaje mi się... O, tu możemy. Otwórz zamek, dobra. No dawaj. Może coś ciekawego będzie. W którą stronę? W tą. W tą. W tą. Szybko, dobra, udało się. Ale gościu mnie widzi czy nie? No widzi mnie. O kurwa. A dam radę mu... O nie, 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 nie. Puść, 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 puść. Za jajca go złapał. Nie no, ekstra. Znaczy ja jestem w stanie mu w ogóle uciec? A tak, bo on się męczy. O kurwa. Puść, puść, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Wyjdą za mną czy nie? Wyszli za mną, dobra, tam mam misję kolejną. Ja, ale narobiłem teraz sobie, kurwa, zamieszania. Niedobrze. Ale ja chyba mogę sobie... O, mogę tędy przeskoczyć? Mogę. Ekstra. Dobra. Uciekłem im. Eh, nie było wcale takie trudne. Myślałem, że będzie gorzej. I dobrze. To co? Jak udało mi się uciec, podlecę sobie szybko zapisać i będziemy kończyć to. No patrz, ja nie wytrzymam z nimi. Czemu oni się muszą wszystkich czepić? Oj, a ja przypadkiem nie chciałem cię tam. Znowu lekcję? Ty, gościu, ja cię chciałem uratować, a ty mi... Nie, ja nie wierzę. Chciałem ci pomóc, ale więcej tego nie zrobię, obiecuję. Wydaje mi się, że skoczymy sobie w takim razie na jeszcze jedną lekcję. Tu mamy kolejne przejście, a ta lekcja teraz jest też w środku. Dobra, owalimy sobie jeszcze jedną lekcję na szybkości. Co by to dzień był, powiedzmy, cały zakończony. To też jest lekcja na dole, ale co to będzie za lekcja? No już idę, już idę. No wagary, ja nawet nie zdążyłem tutaj dojść. Lingwistyka. O Jezus, to będzie z tymi, z...
Ah, hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary, uh, assignments.
Mm, słowa trzeba będzie układać chyba. O ile się nie mylę, to tak.
Why do you finish them here in class? That way you'll have more free time.
Z tą lingwist- lingwistyką zawsze mi najgorzej szło. Wybierz literę, usuń literę. Spoko. O Jezu, my, a, sz, mysz, my, sz, chyba mysz.
Well done. Good Cho.
Mak.
That's right.
Smak. Sy, my, a, k.
Good one.
Dobra, trzydzieści jeden procent. Co dalej? Eee, hmm. Szy. O, ja pierniczę, to będzie trudne. K, y, k, kysz? A kysz? A, k. Kysz? Będzie coś takiego?
I don't think that's in the dictionary.
Nie. Kurwa. Mm, dobra, na pewno będą jeszcze dwa na trzy litery. Mam mak, no mysz. A mysza? Mysz, myszka.
Keep it up.
O, i mysz jeszcze, mysza. Może będzie mysz, a. Nie, no mysza to nie.
Try again, James.
Na Y na pewno nie. Sam. No właśnie.
Good one.
No dobra, mam pięćdziesiąt procent. Nie mam pojęcia. Nie wiem. No walona lingwistyka.
Oh, don't worry, James. Failure is just a natural consequence of trying.
Ja, ale przypał. No dobra, e, przynajmniej mam lekcję z głowy i mogę zakończyć, e, ten odcinek, także ja podejdę sobie do mojego pokoju, żeby zapisać.
I've got more important things to worry about. You will always be stupid.
Dzięki. Chyba mnie wyzwał. Coś tam stupid na pewno powiedział.
Team too many to be.
Dobra, no to co? Ja pouczę się z lingwistyki, a my widzimy się w następnym odcinku, także trzymajcie się i do zobaczenia. Siemanko.